Siemanko, Konrad z tej strony. Witam wszystkich, którzy mnie nie znają, którzy mnie znają. Witam wszystkich na mojej drodze do swojego gospodarstwa. Ostatnio sporo czasu praktycznie wyłącznie siedzę u siebie na działce poza pracą. Siedzę u siebie na działce i robię porządki, bo taki mam plan. Nie wiem, czy to mi się uda. Mam nadzieję, że to zdążę czasowo. W każdym razie mam taki plan, żeby na wiosnę ruszyć z fundamentami, bo gospodarstwo gospodarstwem, ale no co to za rolnik, który nie miałby gdzie mieszkać, prawda? Dlatego planuję na wiosnę ruszyć z fundamentami pod budowę domu. I teraz w sumie taki odcinek chciałem zrobić niezwiązany z rolnictwem, ale myślę, że nie jednemu rolnikowi bądź przyszłemu rolnikowi na pewno się przyda. I nie tylko. Zatem o czym dzisiaj będzie? Ano będzie o tym, od czego zacząć budowę. W moim przypadku zrobiłem najprościej jak się dało. Poszedłem z żoną do biura, nie wiem, projektowego, nieprojektowego, w każdym razie do chłopaków, którzy się tym zajmują, którzy prowadzą cały proces budowy. <clears throat> No i powiedzieli nam krok po kroku od samego początku, co trzeba zrobić. No i przede wszystkim, oczywiście, jeżeli już jest działka wybrana, już jest kupiona, posiadacie działkę, to wtedy, jeżeli nie ma, trzeba wnioskować o warunki zabudowy. A co trzeba zrobić, żeby takie warunki dostać? No przede wszystkim, będąc właścicielem, jest dużo prościej. Bo w przypadku, kiedy interesuje Was jakaś działka, chcecie ją kupić i nie wiecie, jakie są warunki zabudowy, to z tego co wiem, są to dosyć świeże informacje, bo w tym roku to wszystko załatwiam, to koszt takich warunków, wydania takich warunków zabudowy to jest około 600 zł. Natomiast jeżeli jesteście właścicielami, nie kosztuje Was to nic. Potrzebne są tylko dwa zaświadczenia. Jedno z energetyki, czyli zapewnienie o dostawie prądu na Waszą działkę, i drugie z wodociągów, zapewnienie o dostawie wody. Jeżeli macie takie dwa zaświadczenia, wypisujecie wniosek. W moim przypadku to było tak, że chłopaki to naszykowali. Ja po prostu to tylko podpisałem, złożyliśmy w urzędzie właściwie, złożyliśmy to w urzędzie i czekaliśmy. Czekaliśmy, aż to wszystko przejdzie. Dosłownie chyba ze 2 miesiące nam zeszło, albo i ze 3. Ale do czego chciałbym Was zachęcić, to nie bawcie się w to sami. Jeżeli jesteście z tym na co dzień, spoko, jak najbardziej oszczędności. Natomiast jeżeli stawiacie pierwszy dom i prawdopodobnie ostatni w swoim życiu, to udajcie się do fachowców. Udajcie się do fachowców, bo ja tak naprawdę nie wiedziałem, od czego zacząć. A poszliśmy z żoną właśnie do chłopaków. No i powiedzieli krok po kroku co i jak. I uwierzcie mi, nie były to nie wiadomo jakie pieniądze. Wzięli na siebie całą procedurę załatwiania map i tak dalej. I oczywiście musieliśmy im koszty oddać, ale w sumie nas to kosztowało 250 zł. 250 zł nas kosztowały wszystkie te mapki plus ich usługa. Także uwierzcie mi, że nie jest to duży koszt, a przynajmniej będziecie mieli pewność, że jest to zrobione dobrze, po kolei. No, zatem tak to wygląda. Jeżeli chcecie wnioskować właśnie o warunki zabudowy, to przede wszystkim wniosek do energetyki, wniosek do wodociągów. Mając te zaświadczenia wydane przez energetykę i wodociągi, składacie jako załączniki do wniosku o wydanie warunków zabudowy. Z takimi warunkami zabudowy co robimy dalej? Nie wiem jeszcze, co robimy dalej, bo na razie jestem na tym etapie, że dopiero dostałem warunki zabudowy i jestem wstępnie umówiony z panią geodetą odnośnie zrobienia mapy do celów projektowych. W międzyczasie, a najlepiej to od razu, tak, od razu z wnioskiem do energetyki zalecam Wam złożyć specyfikację, czy jak to się tam nazywało, odnośnie przyłącza, jakie ma być. To znaczy składacie wniosek, na podstawie którego wydają Wam zaświadczenie o zapewnieniu dostaw prądu oraz umowę, jeśli dobrze pamiętam, dotyczącą właśnie przyszłego przyłącza. I ja teraz jestem właśnie na tym etapie, że złożyliśmy wniosek i czekamy, bo nie wiedziałem w sumie tego. Nie dopytaliśmy chłopaków, jak to wygląda, ale nie są to jakieś straty czasowe, bo tak jak mówię, mamy dopiero przełom lipca, sierpnia, a ja chcę z tym startować no, dopiero na wiosnę, także mam jeszcze kupę czasu i na pewno zdążę to wszystko zrobić. Zatem tak wygląda pierwszy etap budowy, mianowicie warunki zabudowy i czekamy teraz na panią geodetę, która zrobi nam mapy do celów projektowych. Co będzie dalej? Zobaczymy. Na razie mamy tyle. Mamy oczywiście projekt wybrany. Jedno to tylko adaptacja tego projektu, ale to jest w dalszym etapie. Na tę chwilę to jest chyba wszystko. Na pewno będę Was informował na bieżąco, jak wygląda przebieg budowy od No tak naprawdę od stanu, który jest w tej chwili. Widzicie, stare budynki. To będzie wszystko wyburzone. To będzie wszystko wyburzone. Także macie pogląd, od czego zaczynam. Zaczynam od rozbiórki starych budynków. Powinienem to zrobić w zeszłym roku. Niestety były inne plany, które nie wypaliły. W każdym razie w tym roku chcę to zburzyć. Ale tylko do tego domu. Dlaczego? Bo jeżeli rozwalę wszystko, no to zostanę bez prądu. A przyłącze jest na budynku, także szkoda go na razie niszczyć, a bawić się w przyłącze budowlane, czy tymczasowe, czy jak to się nazywa, nie ma sensu, bo to nawet rozmawiałem właśnie z panem z PGE, powiedział, że to są po prostu zbędne koszty. Zbędne koszty i to bardzo duże koszty. Dlatego ja tak pomyślałem i nawet sam doradził, że lepiej to zostawić. Także nowy dom nie będzie kolidował z tym drewniakiem, także niech sobie na razie stoi. A w razie czego to i w cieniu się można będzie schować przed słońcem. Dobra, no chyba tyle. Chyba tyle. Co trzeba zrobić, żeby dostać warunki zabudowy, wam powiedziałem. Jak to będzie wyglądało mniej więcej wam powiedziałem. Porzeczki miałem wywalić, nie wywaliłem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przegapiłem termin. Zawsze było coś ważniejszego do zrobienia. No ale dobra, nie, jakoś mi bardzo nie kolidują, a jeszcze się plon w tym roku zbierze. Nawet powiem, że fajnie obrodziły. No, także jakiś dżemik albo może winko się zrobi, zobaczymy. Także bądźcie ze mną, pomagajcie, komentujcie. Lubcie, nie lubcie, jak tam chcecie, ale komentujcie. Dużo komentujcie, doradzajcie, odradzajcie, bo każdy ma jakieś doświadczenia, każdy coś wie, każdy coś chce wiedzieć, a to się przydaje, taka wiedza się przydaje. Bo fajnie się uczyć na błędach innych, nie? Lepiej samemu takich nie popełnić. Dobra, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!